Zimno dzisiaj jest, ale nie wieje tak jak było wczoraj, przedwczoraj. Trochę ten wiatr się uspokoił. W miarę, widzowie fani. Jest taki zimny wiatr, widzowie fani, jest. Ale tak nie wieje jak było wczoraj, przedwczoraj. Też dopiero wstałem. Teraz idę do sklepu. Coś kupić na obiad. <coughs> Wiem, młoda godzina, każdy w szkole, w pracę. A ja z nocki. Trochę się wyspałem. A idę porobić zakupy. A i to jest taka informacja, widzowie fani, którzy nie weszli teraz, co sobie będą obejrzą na mojej stronie na fanpage'u. Jest taka informacja, widzowie fani. Widzimy się dzisiaj o 15 na pozdrowieniach, życzeniach, które zamówiliście wczoraj. Ja wczoraj nie miałem w ogóle czasu, widzowie fani. Jak wiecie o tym. Dzisiaj i jutro mam wolne, bo mam w grafiku 2 dni wolnego. To możecie zamawiać, ile wlezie. Tylko wiecie o tym, jak już nie raz, nie dwa mówiłem, na podstawie screena dostajecie. <coughs> Widzimy się dzisiaj o 15 na pozdrowienia, na życzenie, które wczoraj zamówiliście, ale nie miałem czasu. Tak jak mówiłem oficjalnie, widzowie fani, że jak nie wyrobię się, to informuję was, widzowie fani, że popsuwa się, przekładamy to na godzinę taką, taką lub na drugi dzień. Bo później macie wąty do mnie, że ja was nie, kurde, bo jestem pod wiatrem. Nie daję informacji na ten temat. I później jest coś takiego.
Dlatego wolę przekazać niż ściemniać. Ojej. Jak macie jakieś pytania, to się pytajcie. Dzisiaj się widzimy o 15 na Poznaniu życzeń, które zamówiliście wczoraj plakatem, bo widziałem wasze screeny. No ale cały dzień byłem zalatany. Jeszcze nie doszedłem na nas do roboty. A teraz mam 2 dni wolnego. Dzisiaj i jutro. Jutro nie zapomnijcie, jutro walentynki są. Ja zawsze się śmiałem, widzowie fani, weźcie to walentynki, walentynki. Co z tego wychodzi? Jakie słowa tam się kryje? No. Gdzie idziesz? Do sklepu porobić zakupki. Porobić zakupki. No tutaj. Ale ty. Pod wiatr idę i nie lubię podbijać się. Tak mówię, widzowie fani. Dzisiaj się widzimy o 15 na Poznaniu na życzeniach. Cały czas zamawiajcie sobie może jakieś walentynkowe życzenia. Bo jutro walentynki. Trzeba wykorzystać, bo dałem wam 2 tygodnie. Taki wielki bonus. Trzeba wykorzystać. Jak nie wykorzystacie tego bonusu, to już drugi raz nie dostaniecie takiego wielkiego bonusu ode mnie. Ja wiem, że o tego nie to każdy w szkole, w pracy uruchamia się dopiero po południu. Wszystko.
I to są walentynki, możecie <laughs> na walentynki też jakieś życzenie <laughs> walentynkowe, inne rzeczy. Zaraz puszczę posta na fanpage'u. No i po prostu możecie startować sobie. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to pytajcie się. Jak nie, to już kończę. Bo wolę szybko ogarnąć, wrócić i brać zamówienie od was na pozdrowienie życzeń i na walentynkowe życzenia. Ło, baba. O, kura pieje. Pamiętacie? No to już kilka lat temu. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Wiejska piosenka. Takie ala disco polo jakby zrobione. Co te kury gadają. Właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało. To pamiętam, że było to cholernie modne. To kilka lat temu było. Tylko tak ja nie pamiętam, jak się <laughs> nazywało. Taka starsza pani. Chyba były dwie albo trzy. I te kury białe. Tylko jak to się nazywa, to wam nie powiem, bo nie pamiętam. To kilka lat temu było. Jeszcze jak była stara Viva. Stara Viva jeszcze była. Ja jeszcze do dziś pamiętam. Do dziś pamiętam właśnie tą starą Vivę jeszcze. I ci, co prowadzili tą Vivę. Też pamiętam. Tam chyba było 20 top piosenek. Coś takiego jeszcze było. No to ile lat temu to było. Widzę, że nie macie pytań. To ja już po trochę kończę.
No dobra, trzymajcie się, widzimy się opietem na pozdrowienia życzeniowych i na walentynki też. Trzymajcie się, bam bam.